Witajcie, z tej strony Kuba. Rozpoczynamy kolejną serię na kanale. Tym razem jest to tryb, którego jeszcze nie nagraliśmy, My Rise w W W E dwa K dwadzieścia trzy. Mam nadzieję, że będzie wam się podobał. Jakiś długi specjalnie, chyba jednak nie będzie. Dobra, Sami Zayn na Raw.
I am so close to having this title renamed in my honor. Can you imagine? The Sami Continental Championship has a nice ring to it, if you ask me. All I have to do is defend it tonight, and W W E will have no choice but to give in to popular demand and make the change. I have no idea who I'm facing, but it doesn't matter. I am going to beat whoever it is, and you will never, ever see the Intercontinental Championship again.
O, coś się dzieje. To jest historia właśnie, y, męskiego, że tak powiem, wrestlera. Jest też historia wrestlerki, ale jednak, y, mamy The Lock historię, nie Legacy. No i mamy safe, ogromny safe, który eksplodował, a z safe'u przyszła gwiazda, przyszły Hall of Famer, przyszły mistrz, przyszła legenda. Panie i panowie, nasza postać, Andy Severide, debiutuje w W W E, pojawia się na Raw. No powiedzmy sobie szczerze, strój, który ma, jest ogólnie narzucony z góry tutaj przez grę. My potem sobie <laughs> będziemy mogli go zmodyfikować. Ym, Sami Zayn rzucił, że tak powiem, no nie tyle wyzwanie, co po prostu było to promo mające na celu pokazać, kto jest mistrzem interkontynentalnym z prawdziwego zdarzenia. No Sami Zayn był heelem z prawdziwego zdarzenia, to prawda. Był naprawdę rewelacyjnym heelem, rewelacyjnym, tym złym charakterem w W W E, jednak my pojawiamy się tu w roli tego dobrego face'a i będziemy mieli okazję właśnie skonfrontować się z Sami Zaynem i co więcej zawalczyć o jego tytuł interkontynentalny. Wyzwanie zostało przyjęte, no i coś czuję, że zaczniemy mocno ten tryb kariery, od razu od takiej historii, od razu od title shota. Panie i panowie, sędzia em, zaprezentował stawkę tej walki. No i zaczynamy, ale zaraz, zaraz, od razu mamy tu Hurricane Ranę. Andy mm, oberwał <laughs> niestety akcją, że tak powiem, ryzykownie na sam początek. Próba pinu jeden, no i cóż, próbujemy ratować ring. Uuu, springboard crossbody nietrafione. Dobrze, mamy wykonać, mm, kurczę, combo atak. No i od razu tutaj akcja przeniosła się poza ring. No i cóż, sobie ten combo atak ym, wykonamy. Trochę dawno nie grałem w tą grę, więc będę musiał troszeczkę sterowanie sobie przypomnieć. Ej, face first through the announce table. Oj, biedny Sami Zayn. Dobra, no słuchajcie, tak ym, nagrywałem Raw is War. W sumie pytacie mnie cały czas, kiedy Raw is War się pojawi. W sumie, jeśli chodzi o życie prywatne, inne trochę plany miałem niż zakładałem, więc no w sumie nie mam czasu obecnie nagrywać Raw is War, I pewnie tego czasu jeszcze za niedługo od nowego roku będę miał mniej, więc no, z Raw is War trzy odcinki, Money in the Bank, no i w sumie to tyle, jakiegoś też większego specjalnie zainteresowania tę, tą serią nie było, no ale My Career postanowiłem wrzucić, żeby przejść ten tryb jeszcze przed premierą gry, która no, będzie na pewno, czyli W W E dwa K dwadzieścia cztery, ogólnie gra, no chyba jednak tam z tego, co głosy od twórców z dwa K Studios słyszymy, no zapowiada się całkiem fajnie. Em, też bardzo chciałbym poprowadzić, em, a kontra z D D T, żadnego D D T nie ma. Też chciałbym poprowadzić, załóżmy oprócz tego trybu My Rise, jak to zawsze, e, spolszczam na tryb kariery. Em, więc Universe, seria Universe, tak poprowadzić dokładnie cały rok, od pierwszego odcinka przez Raw, SmackDown, w-, ewentualnie jakieś tam czasami N X T, no i gale pay-per-view, więc cały kalendarzowy rok w trybie Universe. Fajnie byłoby bardzo przejść i mam nadzieję, że w przypadku W W E dwa K dwadzieścia cztery to się uda. Kiedy gra będzie miała swoją premierę? No nie wiem, wnioskuję, że pewnie w marcu. I overhead belly to belly suplex, ależ pokaz siły! No chyba ulubieniec publiczności nam się tutaj rodzi. Mamy kontrę i German suplex od samego Zayna, nawet koszulki nie zdjął, nawet nie był przygotowany, że ta walka się tak szybko rozpocznie. No i proszę bardzo, od razu dropkickiem ścinamy z nóg Zayna, jego klatka piersiowa jest naprawdę bardzo poważnie obita. E, mamy wykonać przeciwnika opponent taunt. No dobrze, no, czyli generalnie no, zatauntować zrobiliśmy sobie. Mieliśmy do wyboru cztery strzałki w cztery strony świata i nam się to udało. E, dobrze, mm, okej, mamy zrobić finishera i go powalić swoim właśnie finisherem Lock. Jesteśmy właśnie tym czymś, tym niewiadomym, że tak powiem, nowym nabytkiem dla W W E. No ciekawa historia z tym sejfem. Ciekawe właśnie jest to, em, że jednak jako The Lock występujemy tutaj w W W E, a teraz jeszcze wciskamy głowę samego Zayna w ring. No i spójrzmy, czy to będzie to, czy wykonamy swojego finishera. W ogóle mam wyłączone jeszcze <laughs> z, od Raw is War mi to ogólnie zostało, że mam H U D wyłączony. Nie mam paska momentum ani tego, co liczy nam finishery, więc teoretycznie staminy też nie widzę. I nawet nie wiem, na ile wynoszą moje obrażenia, które tutaj w tym pasku były pokazane. No bardziej tutaj trochę realistycznie to wygląda, od następnego odcinka już to włączę. A teraz, panie i panowie, mamy a, i submission w parterze, crossface zapięty, Zayn, no klepie, od razu, od razu klepnął. No i wygraliśmy, objective completed. Niesamowite, Andy tego dokonał. Andy jest mistrzem interkontynentalnym. The Look is the new Intercontinental Champion. Co za początek naszej kariery. I to od razu, nie w Performance Center, nie w N X T, Nie na scenie niezależnej, a na Monday Night Raw. To było <laughs> niesamowite. Zayn został z niczym. Zabraliśmy mu złoto. Panie i panowie, no taka historia się tutaj nam stworzyła, że głowa mała. A dalej Safe stoi na stage'u, ale Zayn nie umie pogodzić się z porażką <clears throat> i atakuje nas zza pleców, ale my kontrujemy. I prawy. Zayn zaraz wyląduje głową, <laughs> tak, prosto na sejfie, pięknie. O, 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 o. <laughs> No nie mówcie, że my go tam wrzucimy. To może się naprawdę źle skończyć dla niego. Sami Zayn jest zamknięty w sejfie. Oj, będzie miał bardzo ciężko, żeby się z niego wydostać. Na pewno mu tego nie zazdrościmy. O, ale siła! What a power! I've got the power. Andy Severide is the power. Intercontinental Champion is the power. The Lock is the power. Super, naprawdę. Początek kariery fajny. Co nieco widziałem, jak mniej więcej to wygląda, no ale tego, że tak powiem, nie przeżywałem. pięć godzin wcześniej. Zobaczymy, co działo się wcześniej przed naszym debiutem. Niesamowitym debiutem. Tak swoją drogą zastanawiam się, kiedy ta premiera W W E dwa K dwadzieścia cztery będzie. Jeżeli w marcu, to świetnie, bo mam bardzo duże plany odnośnie tej oto gry, aby właśnie ten zrobić
There he is. Ready for your big Raw debut tonight?
Yeah, can't wait to get out there.
mega porządny tryb Universe. A teraz słuchamy.
Good. We can't wait either. This has been a long time coming, and you've earned it.
Thanks. Hey, what's up with the camera? She's been following me around since I got here.
Oh, Talent Relations didn't tell you? It's for this documentary thing they're shooting on you. Sorry, I'm terrible with names. It's Kat, right?
Yep, cat with a K, K A T. Sorry I didn't introduce myself earlier, but when I'm shooting these, I gotta be a fly on a wall.
<laughs>
You're going to be seeing a lot of Kat over the next year. Gotta document the rise of the next big thing. The future world champion, The Lock.
Whoop whoop. Sorry, fly on a wall.
I've been meaning to talk to you about that whole The Lock thing, by the way. I, can I just use the name I've used my entire career? I mean, that's how the rest of the world knows me.
Yeah, but that's not how the W W E Universe knows you. We can't assume they've seen any of your matches before this.
I think a lot of people have. Isn't that how W W E found me?
Look, this is typical for superstars who come up outside the system. W W E likes to put their spin on things, and ninety-nine percent of the time, it's a huge improvement.
Okay, but doesn't the name sound too much like The Rock?
It sort of does.
Do you mind?
Think of this as a new and improved version of yourself. We have a proven track record with this sort of thing. You just need to trust the process.
Is that what you're required to say now that your office?
No. Corporate requires me to say and do a lot of things, but that's not one of them.
I don't know. It feels restrictive. I just want to be myself.
I hear you, but it's not just a nickname. The entire W W E machine is behind this. We have a huge entrance plan <laughs> with pyro, a championship opportunity, new gear.
Ależ się chłop rozgadał.
<sighs> They're shooting this whole documentary about you. And we got this for you too. Get it? A lock?
Is that left over from John Cena's chain gang days?
Maybe. But things worked out okay for him, didn't they?
Guess so.
I gotta run. But I promise, this is gonna be fine. Just trust the process, and it'll all work out. Because remember, you're the lock.
Kiedyś John Cena miał ten łańcuch z kłódką, jak walczył z Lesnarem na Extreme Rules przed jedenastoma laty. Jeszcze wcześniej e, Batista e, jako Lewiatan, który właśnie z
Good here, or...
When I need it, that's a cut.
rozwojówki wtedy przychodził <laughs> w dwa tysiące pierwszym, drugim roku i też miał taki atrybut. E, no i nic, wychodzi na to, że Sexy Boy H B K Shawn Michaels jest odpowiedzialny za sprowadzenie właśnie nas do W W E i to on będzie raczej naszym takim przewodnikiem, mentorem z tego, co tutaj usłyszeliśmy. Długość scenek wpływa bardzo dobrze na ich realistykę.
Week two on Raw. See what they have in store for me. Can't be any crazier than last week, right?
Hey!
A teraz jest już po gali.
I didn't get the chance to say hi last week. That was a hell of a debut.
Thanks, Gabriel.
Ah, call me Gabe.
Excuse me, Gabe, can you turn to camera and introduce yourself?
Chyba stary znajomy?
Seriously? I've been in W W E for ten years. I think whoever's watching will know who I am.
Oh, we probably won't use this, but just in case.
Fine. I'm Gabriel Slade. Three-time U S champion, two-time Intercontinental champ, multi-time tag champion, and all-around good guy. Does that work?
Thanks.
Anyway, just wanted to welcome you to W W E. I know it can be hard sometimes for people to get acclimated here.
It's going okay so far, but yeah, it's a bit of an adjustment since I didn't come up through the Performance Center, or even work the U S scene much before this.
Okay, well, let me give you some quick tips to fit in. Make sure you fist bump and or shake everyone's hand every time you see them. Be willing to give up your first class seat if there are veterans and coach. And, uh, never sneeze around the big boss. Never. <laughs> Well, I don't want to overwhelm you, but if you ever need any help or advice, I got your back.
I think I'm good, but thanks.
All right. Later, Lock.
Call me champ!
Okay, champ.
That was a good dry run. Now let's do another take without the interruption from the Raw Welcoming Committee. <laughs> Jeez, no wonder that guy is excited.
Kojarzy mi się, że właśnie widzieliśmy go w poprzedniej edycji dwadzieścia dwa, też w trybie kariery.
I think we got it. I need to go get changed.
Tak w sumie od dziewiętnastki te coraz więcej tych fikcyjnych postaci w trybach kariery, które potem pojawiają się w kolejnych edycjach, zaczęliśmy obserwować. Na przykład El Mago, ten Meksykanin walczący, który był w dziewiętnastce, był także w dwudziestej dwójce. I to jest piękna kontynuacja tego, bo od dziewiętnastki tak naprawdę porządny tryb kariery się rozpoczął. Tam pamiętam, że no, miałem niesamowitą radość, jak nagrywałem tryb My Career z dwa K dziewiętnaście. No rok temu w dwudziestej dwójce nie dokończyłem tego trybu kariery, może sobie kiedyś tam tę historię jeszcze, no myślę, że na pewno odnowimy. No ale teraz też ten, ta historia ciekawie wygląda, no ale wiadomo, dziewiętnastka to jest jednak to coś. Tak piętnastka, szesnastka, pamiętam, że najgorszy tryb kariery to był w siedemnastce, gdzie nic się nie działo, dosłownie nic się nie działo, nie było cutscenek, yy, same walki z Brockiem Lesnarem na SmackDown, no jaka to była przyjemność, bladego pojęcia nie mam, ale to jest wrestling, to tak jakby dostawać same walki jak w U F C, mała jakaś tam historia, zaczepki, ważenie, e, konferencje, które nie zawsze są, albo właściwie to rzadko są. A wiecie, wrestling to jest show, to jest po prostu sports entertainment i e, danie trybu kariery, gdzie gra się same walki, tak jak na przykład w karierze w FIFA, załóżmy, tak? Chociaż i tak tam bardziej o wiele ciekawsze i wiele cutscenek było niż w dwa K siedemnaście, no to, to jest po prostu bez sensu, bo wrestling opiera się na promach, na e, cutscenkach, na segmentach różnych tego typu i w grze oczywiście tak samo być powinno. Mamy tutaj trzynaście rozdziałów z tego co widzimy. Menu wygląda tak jak w poprzedniej edycji gry. Attribute upgrades, no to sobie możemy zwiększać statystyki, które mają na celu ewoluowanie, że tak powiem, em, poziomu naszej postaci. Obecnie mm, jaki mamy rating ogólny? A już mało ważne nawet. Jak potrafimy grać, to <laughs> ze wszystkim e, po prostu sobie poradzimy.
Happy Corbin has been mouthing off about his football career more than usual lately.
Nawet bez statystyk. Challenge mecze. Wiecie co? Nie wiem, czy pomysł z graniem challenge match jest dobry, bo to są jakby takie misje poboczne.
Wow, look who it is.
Ale dobra, gramy główne story, żeby też nie przedłużać i was nie zanudzać.
Sami, what happened to your neck?
Don't get cute with me. You know exactly what happened.
W kołnierzu Sane.
I had no idea who I was facing, and as a result, I lost, suffering emotional and physical damages after you assaulted me with that safe.
Tak ucierpiał.
I am going to sue you for everything you're worth.
I'd rather take you on in the ring than in the courtroom, but it doesn't look like you're in any condition to do that.
No, I'm not. Thanks to you and your shenanigans. But maybe we can work something out. I won't sue under the following conditions. First, when I'm ready, I get a rematch for my title. And second, you no longer use the safe as part of your entrance, as it will cause further emotional distress, putting me at an unfair disadvantage.
I actually already told management I was done with the safe. Anyway, just let me know when you're ready to lose to me again.
I will, but it won't be a loss for me. And in the meantime, I have one other condition to prevent legal action. First, you must face my hand-picked opponent so I can rest up and do some extra scouting.
Sure. Who do you want me to go up against?
Oh, <laughs> you'll find out in the ring. Not a great feeling when you don't know who you're facing, is it? Good luck.
Hmm. Yy, no spoko. <clears throat> Ciekawe, czy jakieś głębsze story będzie z Samim Zaynem, czy tylko w sumie rozejdzie się to po kościach. Zobaczymy. Yy, Zayn trzymał mm, First Intercontinental Title for sixty-five days. Czy my przebijemy? Rzecz jasna, że tak. Przecież to jest dwa miesiące z hakiem. <clears throat> Bez przesady, żeby Sami Zayn oczywiście, oczywiście to jest yy, niezaczerpnięte z prawdziwego świata, a to jest nasze randomowe wejście postaci. Już z tytułem interkontynentalnym Andy Severide wchodzi.
Is scheduled for one fall, making his way to the ring from New York, weighing in at two hundred
No dobrze, wygląda całkiem nieźle. Myślę, że już od kolejnych odcinków, od drugiego odcinka już będzie miał normalny strój. Będziemy sobie to oczywiście mogli zaktualizować. Teraz jeszcze występuje w tym gimmicku The Look, ale zobaczymy, nad jak długo się to e, spisze. Ridge Holland.
and his opponent, accompanied by Sami Zayn, representing the Brawling Brutes from the United Kingdom, weighing in at two hundred fifty-three pounds, Ridge Holland.
Jakże agresywny i niebezpieczny reprezentant właśnie Irla- stajni, że tak powiem, no, brytyjskich, brytyjskich wojowników. The Brawling Brutes. Pewnie, że tak. Przede wszystkim Sheamus stał, że tak powiem, na ich czele, wniósł doświadczenie i tak dalej, no ale raczej to jest już też mm, <laughs> przeszłość, jeżeli chodzi o cały mm, krajobraz W W E. I myślę, że co by się w tej stajni Josh Neckbreaker nie działo, no to tak na marginesie tylko dodam, że nigdy zwolennikiem ich nie byłem, podobnie jak wszyscy inni. Słuchajcie, ym, ostatnio, bo ja tak wspomniałem o tej premierze W W E dwa K dwadzieścia cztery, że planuję zrobić jeden duży tryb, ym, wiecie, no, Universe i naprawdę chciałbym, żeby on na wysokim poziomie stał, tylko jest jeden mały problem, bo kiedy nagrywamy taki tryb Universe, to tam gramy te dwie trzy walki dziennie, e, znaczy w jednym odcinku, a największym problemem jest to, że choćbym chciał, to nie można dawać cutscenek, e, bo te proma, chociażby z mikrofonem, że ktoś wchodzi, coś gada, zaraz mu ktoś przerywa i rozpoczyna się rywalizacja, którą możemy zarówno w praktyce, jak i w teorii, czyli na papierze i w ringu prowadzić i to byłoby fajne, natomiast tego <clears throat> nie ma. Tryb my, e, wow, ależ gut wrench powerbomb, jak Jack Swagger kiedyś em, go wykonywał, tak teraz Reach go właśnie ponawia, więc szkoda, że zabrali cutscenki z trybu Universe i trzeba by je e, wstawiać po prostu ręcznie, więc jedna cutscenka gdzieś tam ode mnie wstawiona na odcinek zdecydowanie by była, no ale my zobaczymy, jak ta gra będzie wyglądać, ale panie i panowie, to mamy dyskwalifikację! Niestety kłódką nas atakuje tym łańcuchem stalowym. Kurde, Sami Zayn. No i o co tu chodzi? Jeszcze prosto w plecy, ależ brutalnie. No cóż, mam nadzieję, że w najbliższym czasie z Samim Zaynem będzie nam dane na jakiejś dużej gali się rozprawić, no bo tu nie może tak wyglądać. No i co, nagle nie ma kołnierza ortopedycznego? <clears throat> To znowu safe. I to na wózku. Przywieziony prosto na stage. Overhead belly to belly. O, ależ tu musiało boleć. Plecy złamane. Serio? Co on taki ciężki? Może ktoś jest w środku? <laughs> To może się źle skończyć. Kilkaset kilogramów stali może spaść na nas. Wow! No i jest nasz wierny przyjaciel Chairshot minięty, panie i panowie! Jak dobrze, że nas uratował. Tag team playa. No musimy mieć sojuszników, żeby przetrwać podczas pierwszych oczywiście e, dni w W W E. Od razu zawiesiliśmy sobie wysoko poprzeczkę. Zaczęliśmy od wysokiego C, od Monday Night Raw. No i tak to wygląda. No dobrze, dobrze, w porządku. E, Story jest kontynuowane. <clears throat> dwadzieścia ponad minut trwa odcinek. Chyba sobie tutaj zakończymy dzisiaj. Myślę, że drugi odcinek będzie... E, oj, ciężko powiedzieć. Może jutro nawet. Dlaczego by nie? Ale The Look rozpoczyna się ta historia naprawdę fantastycznie.
Tak swoją drogą jeszcze W W E w ostatnim czasie są takie plotki, że sponsorzy ich loga będą na macie w ringu, tak jak jest w U F C i na przykład na różnych innych galach M M A czy galach boksu. To jest w ogóle niepoważne według mnie, ponieważ znaczy sam fakt, że wyświetlane są wszędzie te reklamy na galach pay-per-view, na przykład płyt-, płatków cynamonowych albo innych rzeczy, to, to już daje do myślenia i zabija klimat tego, że ta gala jest po prostu galą. No ale no zobaczymy, co z tego wyniknie. Bardzo krytyczne mam d-, do tego stosunki, bo zaraz to będzie w ogóle jakiś kolorowy cyrk, e, niżeli w-, rzeczywiście prawdziwy wrestling. Gale z dwa tysiące drugiego, trzeciego roku wyglądały super, a teraz to już w ogóle takie wszystko cukierkowe. Em, no dobra, mm, zobaczymy decyzję Shawna Michaelsa, jakie przyniesie, mm, nam rezultaty. Gabri-, Gabriel Slade to jest właśnie ten, e, zawodnik, muszę zapamiętać jego imię.
Hey, you okay?
Thanks for the assist, but I'm fine.
Remember the name. Gabriel Slade.
Really? It looked more like you were about to get flattened by a thousand pound safe.
Zapewne obydwoje mamy udział i swój interes w tym, żeby skopać tyłek Samiemu
I respect you wanting to handle your own business, but I meant it when I told you I'd have your back.
Look, let's get this straight.
Zaynowi i jego świcie.
I like to do things on my own.
Pewnie tag team match będzie w kolejnym odcinku.
Take it from someone who's been here a while. That's not gonna cut it in W W E.
Oczywiście, że tak. I'm going to face them on my own.
There's been a change of plans.
No ale my wolimy raczej solową karierę.
I'm going to face them on my own.
No i myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie
You're really stubborn, aren't you?
Like I said, that's got me this far.
dla nas. Zero pomocy, zero sojuszy, zero fałszywych przyjaźni. Panie i panowie, jesteśmy The Lock, jesteśmy mistrzem interkontynentalnym, jesteśmy Andy Severoid. Dobrze, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Kontynuujemy historię naszej postaci w kolejnym filmie. Dzięki, do zobaczenia.